Hej, mam na imię Magdalena i mieszkam w Anglii. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, upewnij się, że naciśniesz subscribe na czerwono pod filmikiem, żeby ci nie był kolejny. I zaczynamy.
Ok, żeby znaleźć mieszkanie na sprzedaż, wpisujecie house for sale i miejscowość swoją, gdzie mieszkacie. Czyli mieszkanie na sprzedaż i na przykład w Chester mieszkam, to piszę w Chester albo Manchester. Wyskakuje Wam opcje i wchodzimy na Rightmove. To jest właśnie ta pierwsza opcja, Rightmove. Naciskamy na to i wtedy wyskakują nam opcje mieszkań. Na górze tutaj mamy właśnie ta Rightmove, tę nazwę, tak będzie wyglądać ta strona i mamy maksymalną cenę, ile chcecie wydać maksymalnie i możecie sobie wybrać. Ja zawsze lubię tak przefiltrować te domy. Powiedzmy, że do stu osiemdziesięciu tysięcy chcę coś znaleźć. Ile potrzebujemy tego depozytu? To zależy przede wszystkim od Twojego banku. Czyli musicie wiedzieć, czy bank chce pięć procent depozytu, gotówki, dziesięć procent depozytu od Was, czy chce piętnaście procent depozytu od sumy domu, od sumy ceny domu. I przykładowo zaraz Wam pokażę, jak to sprawdzić. Powiedzmy, że ten dom kosztuje sto osiemdziesiąt tysięcy funtów. Cena domu, depozyt będzie Was kosztował osiemnaście tysięcy, musicie dać gotówki. A to jest oczywiście dziesięć procent. Czyli dziesięć procent, wiadomo, ze stu osiemdziesięciu tysięcy jest osiemnaście tysięcy. Jeżeli będzie bank żądał pięć procent, aby nadpłaty, będziecie musieli zapłacić połowę tego, a może także piętnaście procent poprosić, to wtedy jak się dowiedzieć, możecie nawet się dowiedzieć, zanim zaczniecie właśnie um, rozglądać się za domem i zadzwonić do banku i zwyczajnie się spytać, czy pięć procent przyjmą, czy dziesięć procent przyjmą, czy chcą piętnaście procent. Proste. Jak zjedziecie sobie w dół, to pisze tutaj annual interest, czyli macie oprocentowanie z dwa przecinek cztery procent, czyli bardzo niskie w tej chwili i mamy monthly repayments siedemset dziewiętnaście funtów. Co to znaczy? To właśnie oznacza, ile będziecie płacić miesięcznie spłatę domu. Jeżeli weźmiecie właśnie, dacie im dziesięć procent wpłaty, wkładu własnego i będziecie właśnie kupować dom za sto osiemdziesiąt tysięcy. Ok, jak sprawdzić, czy bank da Wam wystarczająco pieniędzy? Jeżeli jesteście pewni, że macie dobre zarobki, najlepiej iść bezpośrednio do swojego banku. Oczywiście nie iść do nich, tylko na necie, na ich stronę internetową musicie wypełnić coś zwane Agreement in Principle, tak zwane, czyli to jest takie przed prawdziwym podaniem o pożyczkę, e, takie właśnie dziesięciominutowa forma na internecie, którą wypełniacie, ile zarabiacie, ile wydajecie i decyzję dostaniecie w dziesięć minut.
Mailem, ile Wam pieniędzy mogą przyznać na dom. I właśnie, tak jak mówię, po dziesięciu minutach macie decyzję, wypełniacie krótką formę na necie i nie ma to właśnie wpływu na Waszą kredytową historię. Ok, jak pierwszy raz kupowałam mieszkanie, to nie miałam zielonego pojęcia, jak to działa, ale można sobie pójść obejrzeć mieszkanie, na którym jest się zainteresowanym, więcej niż raz. Czyli można pójść raz, spodoba Wam się i jak na poważnie myślicie, pójdźcie jeszcze raz. Jeżeli chodzi o ofertę na dom, to możecie um, ofertę zaproponować, um, zależy od Was, na po pierwszym widzeniu domu albo po drugim na przykład. Zależy, ile osób jest zainteresowanym tym domem. Ale agencja Wam zazwyczaj powie, że jest duże zainteresowanie, albo nic nie będzie mówić, albo powiedzą, że na przykład sprzedający chce szybko sprzedać. To wiadomo, że możecie się targować z ceną też. Czy można targować się o cenę? Oczywiście, że można targować się o cenę, bo nie macie nic do stracenia, a dom kosztuje bardzo dużo pieniędzy. Z doświadczenia mogę Wam powiedzieć, że pierwszy dom, jaki kupowaliśmy, kosztował sto dwadzieścia tysięcy funtów i jak chcieliśmy, żeby zeszli z ceny, to powiedzieli nam nie, albo sto dwadzieścia, albo nic, więc zgodziliśmy się. A drugi dom kosztował sto osiemdziesiąt pięć tysięcy i spytaliśmy się, czy wezmą sto, sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy i oni wrócili do nas i powiedzieli nie, ale wezmą sto osiemdziesiąt, czyli zaoszczędziliśmy pięć tysięcy funtów. Dlatego się opłaca. Jest dwa rodzaje prawników. Pierwszy fixed fee, czyli płacisz mu ustaloną cenę przed, albo prawnik, któremu płacisz za godzinę, który się nie opłaca. Jest też trzeci rodzaj, gdzie musicie zapłacić procent od ceny domu. Proces od złożenia oferty do odebrania kluczy od domu jakieś trzy cztery miesiące. Czyli podsumowanie, cena domu kosztowała sto osiemdziesiąt pięć funtów i my zapłaciliśmy sto osiemdziesiąt, bo się kłóciliśmy o cenę, czyli pożyczkę wzięliśmy na sto pięćdziesiąt trzy funtów. Skła-, wkład własny to dwadzieścia siedem tysięcy, ale jeżeli byście zapłacili pięć procent, to by wyszło Wam dziewięć tysięcy. Prawnik osiemset pięćdziesiąt funtów. Van, czyli samochód na przeprowadzkę siedemdziesiąt, stamp duty fee, ten akurat podatek jest obalony do czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Czyli koszt całkowity przy kupnie pierwszego domu, oszacowany na podstawie ceny domu sto osiemdziesiąt tysięcy i pięć procent wkładu, to dziewięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia funtów, czyli to jest całość, ile musicie mieć gotówki uzbieranej.
Chain, czyli sprzedają, sprzedajecie i kupujecie za jednym razem, bardziej skomplikowane to jest. Czyli jeżeli sprzedajecie i kupujecie za jednym razem, koszt będzie dużo większy, bo musicie zapłacić za prawnika też na sprzedaż, ogłosić swój dom i zapłacić pozostałe koszty i zazwyczaj te stamp duty się wtedy też płaci. Jeżeli chcecie, żebym zrobiła filmik na chain, czyli jak jesteście w tym łańcuszku, sprzedajecie i kupujecie, zostawiajcie komentarze, i bo jest to bardziej skomplikowane i bardziej kosztowne i, i zrobię. Tak właśnie wygląda nasz dom, który zakupiliśmy teraz. E, trzy pokoje, tak właśnie rozmieszczenie wygląda. Kuchnia na dole, salon i e, tak wygląda właśnie kuchnia, cała biała. Najlepsze, e, że właśnie ma te skylights. Nie wszystkie, to jest takie nowoczesna rzecz teraz, te właśnie okna w suficie. Super. W miarę duża. E, to jest salon, jest mały, powie, powiedzmy, naprawdę jest mały, no ale e, wystarczający dla nas, dla małej rodziny z dwójkiem dzieci. E, ogródek, zależało nam, żeby była trawa i mamy trawę, z czego się bardzo cieszę. No pewnie Tony nie będzie się cieszył, mój mąż, bo będzie musiał kosić. Tutaj jest właśnie główna sypialnia i ma, dom ma wbudowane szafy, czyli ta szafa jest wbudowana, to jest właśnie tutaj. I w sypialni, to jest druga sypialnia naszej córki i też ma szafę wbudowaną. I to jest... A tutaj właśnie tak jakby chciałabym przerobić ten pokój dla niej, taki dla mojej córki łóżko i taki właśnie tapeta na ścianie z jej znakiem zodiaku. To jest właśnie trzeci pokój dla naszej najmłodszej córki. I mamy dwie łazienki. Mamy tutaj łazienkę właśnie z prysznicem i wanną główną i tutaj właśnie ubikację też na dole.